Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam tutorial na skina zaktualizowany, ponieważ ten, który już kiedyś robiłam, jest dosyć stary i niezrozumiały, więc chciałabym po prostu nagrać go od nowa i pokazać Wam po prostu tutorial na prostego skina dla nowych graczy. A więc zapraszam Was do oglądania. Dobra, zaczynamy sobie tutaj. Z góry przepraszam, że jestem na tej e, wersji, że tak powiem, e, no becie, bo, ponieważ tamta niestety jest jakaś zlagowana i odmawia posłuszeństwa i no niestety <laughs> muszę być na tej wersji. Ja nie lubię budować na tej wersji, ale postaram się po prostu pokazać dosyć zrozumiale to, co trzeba zrobić. A najpierw zaczniemy sobie od damskiego skina. No i ogólnie ja po prostu robię sobie na cztery takiego, on jest chyba cztery na cztery. Robię sobie takie coś. No i można sobie wypełnić. Raz, dwa, znaczy jest trzy, dobra. I jeszcze cztery, nie? Dobra. Eee, cztery. Raz, dwa, cztery znaczy, dobra, nieważne. <laughs> Eee, dobra, tutaj zrobimy takie coś. Tutaj po prostu to wypełniamy, nie? O tak. No i mamy zrobione już e, ciało, prawie całe. Po prostu zacznę od kremowego, no bo na przykład, na przykład weźmy sobie po prostu taki e, kolor skóry dla przykładu. Taki kremowy będzie mieć. E, no i tutaj jeszcze zrobimy sobie ręce. Ogólnie zaraz jeszcze zrobię ubranko, no bo nie mogę tego tak zostawić, bo no ja trzeba ubrać jakoś e, tą postać, ale zrobię takie najprostsze jak się da. No i dobra, to jest ogólnie taka, że tak powiem, taki base, taka podstawa. Teraz zrobimy sobie szyję, szyja jest o taka. I głowa ogólnie, ja głowę, no to dobra, trzeba najpierw zrobić tak, tutaj. Yy, I teraz tutaj trzeba zrobić ta, w tą stronę, czyli to będzie, zaraz powiem na ile, zaraz yy, to będzie tak na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no tak na sześć i na cztery, no i to będzie ta głowa, nie? No i tutaj sobie robimy do góry. Ja robię zazwyczaj na pięć, ale to ogólnie różnie. Ja robię zazwyczaj jeszcze jeden do góry, ale to ogólnie chyba nie ma znaczenia, yy, bo po prostu zaraz wam pokażę, co trzeba zrobić, żeby nie było ani za małej głowy, ani żeby też nie było żadnego wodogłowia. Zaraz wam pokażę. Po prostu trzeba tutaj zbudować o tak. Można to wypełnić, można tego nie wypełniać, to jest normalne. Ja sobie oczywiście to tutaj u góry jeszcze zatkam, że tak powiem. Tym razem sobie zrobiłam chyba mniejszą. Raz, dwa, trzy, cztery. No ogólnie ja sobie zrobiłam taką o, nie? No i ogólnie ja po prostu najpierw zacznę może od zrobienia y, włosów. Myślę, że najpierw zacznę od zrobienia włosów, bo to jest trudniejsze. Ale głowę robimy tak, że robimy w taki sposób. Oj, coś mi się nie chciało tutaj zrobić. Tutaj sobie robimy te trójkąty, żeby ta głowa po prostu nie była taka kwadratowa, bo nie jesteśmy w Minecrafcie, tylko... No i coś się nie klika, nie wiem czemu. E, nie jesteśmy w Minecrafcie, tylko w BlockStarPlanet e, i robimy takie coś. Dobra, najpierw tutaj głowa. No i jeżeli głowa jest taka, nie, no to dobra. Na przykład weźmy sobie taki blond, zwykły kolor. Oj. E, weźmy sobie tutaj, ja sobie wtedy biorę e, o tu, o tak sobie robię. I powinno być już dobrze, tak. I tak powinno to wyglądać. Najlepiej sobie zrobić dwie do przodu, no i ogólnie można sobie tutaj oczywiście wokoło to po prostu, że tak powiem, yy, zalepić też tym, no bo tutaj będą, to będą włosy. Ja ogólnie dzisiaj zrobię takie dwie kitki. Tutaj sobie robimy takie coś. I dzisiaj zrobię takie dwie kitki, bo to ma być dosyć proste, ale też, żeby no po prostu było też ładne, nie? Yy, ja sama ogólnie nie jestem fanem budowania damskich skinów, bo yy, łatwiej mi wychodzi krótkie włosy, łatwiej mi się buduje krótkie włosy. No i ja sobie robię coś takiego. Mm.
Tutaj, tak. I no, mamy coś takiego. Nie, nie wiem, czy to nie jest ogólnie za płaskie. Chyba tak. Zaraz sprawdzę. Bo jeszcze ja sobie tutaj od razu zaznaczę, w którym miejscu będą oczy, bo oczy powinny być w tym miejscu, tak? Tutaj będzie jeszcze buzia. No i ogólnie mi się wydaje, że ja zrobiłam to zdecydowanie za płaskie, więc robimy to jeszcze jeden klocek do góry, sorry za pomyłkę, ale ja zazwyczaj sobie po prostu sprawdzę. Zresztą ja ogólnie, no, zazwyczaj po prostu edytuję jakieś moje stare skiny, rzadko po prostu biorę coś nowego, robię. No dobra, teraz jest dobrze, teraz jest dobrze, więc robimy to na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem klocków do góry po prostu. Głowa obojętnie, ale ważne, żeby to wszystko było na tyle klocków do góry, tak? No i oczywiście jak mamy już coś takiego, no to no nie można mieć takiego kwadratu. Ja sobie zbuduję taką najbardziej, najprostszą grzywkę na świecie. Czyli robimy ją tutaj, robimy ją w taki sposób. Teraz coś. Będzie naprawdę taka najprostsza wersja, jaka się tylko da. Robimy sobie takie coś. Robimy sobie z drugiej strony to samo. No i bierzemy sobie tutaj w tych narzędziach tego trójkąta, nie? No i robimy sobie tutaj takie, o. No i tutaj sobie robimy takie po bokach, żeby było jakby... No tutaj to można sobie na różne sposoby, można sobie... Oj, coś tutaj mi się nie klika, właśnie nie lubię tej wersji. Można sobie zrobić tak, można tak i można też to w drugą stronę. No ja zrobię właśnie coś o tak w taki sposób może. Tutaj można jeszcze tak, o. No i takie coś po prostu tutaj sobie kombinujemy, ale najważniejsze jest, żeby zrobić mniej więcej tak jak ja. Tutaj sobie, żeby to tak ładniej wyglądało, żeby to troszeczkę zaokrąglić, to robimy sobie takie coś. No i tutaj sobie oczywiście y, bierzemy do tego trójkąta i znowu to sobie zaokrąglamy. Z drugiej strony tak samo, żeby to, że tak powiem, ładniej wyglądało, no to trzeba tą głowę troszeczkę zaokrąglić, no bo no to nie Minecraft, nie? To nie Minecraft. No i dobra, mamy coś takiego, to już jest coś. Jak już jesteśmy w takim miejscu, to to już jest coś. Ja ogólnie tutaj jeszcze bym proponowała, ale to zaraz. Ja po prostu zrobię takie... Można też zrobić w sumie koki dwa takie, ale ja myślę, że zacznę od takich kiteczek, tylko że ja ogólnie to robię po prostu tak na wyczucie. Ja to robię dosłownie tak na wyczucie, po prostu coś takiego robimy mniej więcej. No, takie coś. Mm. I trzeba tutaj dodać po prostu temu jakiegoś kształtu, więc po prostu robimy coś takiego. Myślę, że można by było to nawet troszeczkę podwyższyć, czyli można by było tą kitkę zrobić nawet troszkę wyżej moim zdaniem, żeby ona troszeczkę lepiej wyglądała, no to można by było zrobić coś takiego mniej więcej. Myślę, że to jest całkiem okej, całkiem okej. No i robimy takie coś i tutaj na dole tymi trójkątem, po prostu ten trójkąt to jest najważniejszy, bo nim tutaj się nadaje cały kształt, że tak powiem, tego skina, bo bez tego trójkąta to te skiny by nie miały sensu. No i dobra, mamy coś takiego ogólnie. Można też po prostu, hmm, może coś takiego bardziej, bo to tak dziwnie wyglądało trochę, o. No i tutaj z tyłu sobie jeszcze też naprawiamy. No i mamy taką kiteczkę. No i to już uważam, że wygląda w porządku. Moim zdaniem to już wygląda okej. No i co? No i robimy sobie jeszcze po drugiej stronie takie coś, tylko muszę sprawdzić, gdzie ja zaczęłam. Dobra, tu zaczęłam. No to zrobię sobie to gdzieś tutaj, tak? Dobra, okej. No i tutaj sobie robimy znowu po prostu dokładnie to samo. Robimy sobie po prostu takie coś, że tak powiem, o. Można sobie po prostu zbudować taką samą, no one nie muszą się jakby jakoś, że tak powiem, e, różnić od siebie. Można zbudować dwie różne, można zbudować dwie takie same. To w sumie nie ma znaczenia za bardzo. Dobra, no i tutaj zrobiłam takie coś i tutaj można sobie zrobić tak i tak.
No i mamy oczywiście zbudowany taki skinek z takimi kitkami. No i myślę, uważam moim zdaniem, że to całkiem spoko wygląda. Kurde, nie wiem, czy ja to zrobiłam... Nie, dobrze jest, dobrze jest, bo po prostu ja to jestem troszkę nierozgarnięta i no... <laughs> Dobra, nieważne. No i tutaj sobie można... O tak, dobra, powiedzmy, że zbuduję po prostu dwie takie same, żeby do siebie pasowało, nie będę już kombinować. Można też zaszaleć i po prostu zrobić dwie inne, no. Po prostu to tam już zależy od waszego gustu, ale tutaj, tutaj jeszcze z tyłu trzeba, że tak powiem, zaokrąglić chwileczkę tutaj. Oczywiście najpierw właśnie chciałam te kitki zrobić, bo tutaj teraz trzeba to i tu, o tak, musicie sobie ten... Yy, ja jestem trochę słaba w tłumaczeniu, ale można po prostu patrzeć, co ja robię i to jest, myślę, najlepsze. Tutaj sobie robimy takie coś też, bo widziałam, że po prostu... Widziałam po prostu, że ludzie tak robią i, i fajnie to wygląda. Okej, dobra, okej, dobra. Można też, można też bez tego oczywiście. No i dobra, mamy tutaj ten e, początek, że tak powiem, tych włosów. No i to jest troszkę pusto, więc robimy takie coś. Oj, robimy takie coś i na przykład tak. No i tak sobie robimy, nie? No i to już jest mocne, nie? Można sobie jeszcze tutaj oczywiście do tego, żeby to nie było jeszcze takie, można sobie zrobić z tyłu tak i można sobie zrobić jeszcze jedno takie, żeby to wyglądało jeszcze lepiej. Chwileczkę, to muszę zrobić to, wtedy wygląda ogólnie dosyć, dosyć spoko to wygląda. Oczywiście teraz trzeba użyć trójkąta i trzeba to wszystko y, dodać temu kształtu, że tak powiem. Więc tutaj sobie dodajemy kształtu tym trójkątem. No i ta fryzura moim zdaniem wygląda już ok. I moim zdaniem, jeszcze zaraz dodam jedną rzecz, ale moim zdaniem ta fryzura jak na po prostu początkową jest, uważam, że jest w porządku. Oczywiście opcjonalnie można jeszcze dodać takie coś u góry, bo widziałam, że ludzie też takie dodają i no i to po prostu spoko wygląda, bo to nadaje po prostu właśnie takiego kształtu tej fryzurze i coś się tutaj dzieje. No i mamy takie coś. Dobra, okej, no. No jest takie coś. No i mamy taką fryzurę. Okej, dobra. Teraz oczywiście może mm, przejdę do, do ubrania. Robimy sobie na przykład takie coś, o. Można też zrobić to inaczej, ale ja to zrobię akurat w taki sposób. O tak, żeby to tutaj też trzeba nadać kształtu. Robimy sobie tak i tak. Dobra, jeszcze tutaj ta ręka. E, ubranie zrobię takie, że tak powiem, najprostsze. No i ogólnie nie wiem, czy macie te klocki co ja, ale można je oczywiście zastąpić innymi, nie trzeba używać tych, tych samych. E, ja po prostu sobie zrobię... Dobra, czarnym blokiem się ciężko maluje, więc ja po prostu zacznę innym blokiem, ale po prostu później wymienię na czarny. Trzeba sobie zrobić tutaj taką może koszulkę czy coś takiego. Tylko sama nie wiem, czy zrobić jeszcze z krótkim rękawkiem, czy lepiej z długim. Hmm, sama nie wiem, bo po prostu ja ogólnie, jeżeli chodzi o ubranie, to potrzebuję chwili czasu, żeby się zastanowić nad tym, jak je zrobić. I to mi nie przychodzi tak łatwo, ale no spróbuję tutaj coś wykombinować, żeby to spoko wyglądało. Hmm, no i mamy coś takiego, nie? Tutaj mamy na przykład taki klocek, on jest spoko, taki basic. No i możemy zrobić takie coś. Możemy zrobić najzwyklejszą w świecie taką spódniczkę. Zaraz wykombinujemy coś z tą górą, żeby wyglądała spoko. Ale możemy sobie zrobić taką, o, taką najzwyk-, naj-, najzwyklejszą spódniczkę oczywiście. To wygląda całkiem spoko, no i myślę, że to jest najprostsze. No i oczywiście, co zrobić z tą bluzką? Sama w sumie nie wiem, co można by tutaj wykombinować, ale myślę, że pójdę tym razem w długi rękaw, ponieważ moim zdaniem przy tych włosach będzie to wyglądać spoko. O, takie coś. Mamy takie coś. Można jeszcze sobie opcjonalnie użyć tego klocka, o tego, tego tutaj. Można sobie, bierzemy go w kolorze, że tak powiem, skóry. Dobrze kliknąłem, tak. Bierzemy go, że tak powiem, w kolorze skóry i dajemy sobie go na szyję. No i tu się robi taka, ta koszulka też po prostu robi się taka, No, nie wiem jak to określić, ale po prostu taka ładniejsza się robi. No i mamy takie coś. No i teraz to ubranie jest bardzo basicowe, ale bardzo proste. I no ogólnie jeżeli macie jakieś klocki, no to wiadomo, że można sobie dodać jakieś klocki po prostu na, na tego skina. No po prostu to na przykład można dodać takie coś, żeby po prostu tutaj coś było w ogóle na tym, nie? Można dodać takie coś, ale no niestety nie każdy ma klocki, więc po prostu można to też zostawić w taki sposób. Ja polecam, że można jeszcze tutaj dodać na szyi takie coś. Takie proste dosyć i to wygląda całkiem spoko. Jeszcze tutaj można sobie dołożyć o tak. I to wygląda ładnie bardzo i ta bluzeczka moim zdaniem jest całkiem spoko. No i dobra, oczywiście przejdźmy teraz do twarzy. Co zrobić, żeby twarz wyglądała ładnie? Okej, dobra, robimy takie coś. Bierzemy sobie to, jeżeli mamy oczywiście taki kolor skóry, to bierzemy sobie to. Tutaj sobie robimy takie, nie, dobra, inaczej, to najpierw zaczynamy tym ciemniejszym jednak, dobra, nieważne. Tutaj, to bierzemy sobie tu. No i dobra, i mamy takie coś, okej? Bierzemy sobie klocek, ten najlepiej. Można sobie go oczywiście zastąpić kimś innym, ale biorę sobie ten, bo ten jest najlepszy. Dajemy sobie go również tutaj, bo jego można zrobić również jako brwi, bo on wygląda spoko w obu wersjach. Bierzemy sobie najlepiej ten klocek, oczywiście. Oj, ten klocek. Jeszcze trzeba tutaj dobudować rzęsy, bo ja ich nie dobudowałam wcześniej, więc musimy sobie zrobić o takie coś. Mamy tutaj już zbudowane, o tak, okej, dobra. No i teraz trzeba oczywiście wziąć trójkąta. Kurde, tam z tyłu jeszcze, o tutaj będę musiała po prostu naprawić, bo oczywiście nie pomyślałam o tym wcześniej, więc muszę to zrobić teraz. E, mamy takie coś tutaj. No i tutaj sobie muszę to jeszcze zalepić oczywiście. Znaczy, no nie trzeba tego robić, jak tego nie widać, ale ogólnie w taki sposób się najlepiej buduje rzęsy, bo tak wyglądają najładniej. Jeszcze oczywiście, żeby one po prostu były tutaj, to można sobie zrobić takie coś, żeby one były takie, że tak powiem, dłuższe. Można sobie zrobić o takie o i to teraz wygląda ogólnie spoko dosyć. Mamy takie coś, tak? No i bierzemy sobie jakiś klocek, na przykład mój ulubiony, znaczy mój jeden z ulubionych klocków. Można wziąć ten, co jest tutaj. Można wziąć ten, co jest tutaj i zmienić go na czarno. E, można wziąć ten, mój jest ten ulubiony. Oczywiście, jeżeli chcecie coś podobnego do tych e, pajęczych oczu, bo one są ogólnie limitowane, to polecam wam bardzo, chwila, muszę znaleźć ten klocek. E, polecam wam bardzo, wpiszę to. E, polecam wam to, bo to, jeżeli się zamienić to na czarny, to to wygląda ładnie dosyć, ale ja jednak użyję e, tych moich pajęczych oczu, bo to jest mój jeden z ulubionych klocków, jeżeli chodzi o oczy, po prostu wygląda bardzo ładnie, o. No i mamy takie coś, ok, żeby ta twarz po prostu coś się na niej działo, to muszę sobie znaleźć jeszcze taki jeden klocek, który nie mam pojęcia gdzie jest. Mm. Chwileczkę. Oczywiście ja używam o tego. To spoko wygląda całkiem, jeżeli da się to o tutaj na przykład, y, może w innym kolorze, może w tym. No dobra, no i mamy takie coś. Uważam, że to już jest ok. Można też coś dodać na tą twarz na przykład, żeby to spoko wyglądało. Można dodać na przykład takie coś. O tak, i no w sumie to zależy, czy ktoś ma klocki w ogóle. Można to też jakimś innym zastąpić. Tutaj jeszcze ogólnie można zmienić to na taki czerwony, żeby ona była taka... Oj, o Jezu! Była taka bardziej zarumieniona. No i to wygląda moim, moim zdaniem całkiem w porządku. Żeby po prostu dodać jeszcze do tych włosów trochę, że tak powiem, żeby one troszkę lepiej wyglądały, to ja lubię robić coś takiego, że biorę sobie ten klocek. Mm, biorę sobie oczywiście ten kolor i tutaj jak macie te końcówki tych włosów, to sobie daję tym klockiem troszeczkę, żeby one po prostu, żeby coś się działo na tych włosach. Bo tak one są dosyć nudne i takie po prostu bez, bez życia, tak? No i tutaj sobie robimy takie coś, z tyłu też. No i mamy takie coś jeszcze. Można dodać oczywiście, tylko zapomniałam, jak ten klocek się nazywa oczywiście, e, ale można dodać takie błyszczące coś. To też widziałam, o to, to się chyba nazywa migotek czy coś takiego. No i dajemy sobie to, oj, tutaj na przykład, tylko też nie przesadzajcie z tym migotkiem. Tu, tutaj można dać tu, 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 no, no i super, no i super. No ale oczywiście, dobra, tutaj na tym łbie jest troszeczkę pusto, więc trzeba dodać kokardkę, żeby po prostu też coś działo ciekawego. Ja zrobiłam tu i oj, i tutaj robimy sobie takie coś. No i jeżeli tutaj mamy czarny outfit, to robimy sobie jeszcze takie coś. Dobra, robimy sobie jeszcze takie coś. No i tutaj sobie bierzemy trójkącik oczywiście. I robimy sobie o tak. I o tak. No i myślę, że z tyłu jeszcze można... Oj, tutaj mi się źle kliknęło. Robimy sobie takie coś i mamy... O, i proszę bardzo. Dobra, pięknie. No i tutaj z tyłu możemy sobie dodać jeszcze dwie kokardki, na przykład czarną i białą, żeby z tyłu też się coś działo. Możemy sobie dodać. Robimy sobie tak i robimy sobie oczywiście takie coś. E, tutaj bierzemy tak i tak. No. No i to jest oczywiście taki początkowy skinek, po prostu dla kogoś, kto jeszcze nie ogarnia za bardzo, jak się buduje skiny. Uważam, że to jak na początek jest ładne i nawet sama bym tego użyła, e, więc oczywiście zapiszę sobie to. E, dobra, chociaż mogłam sobie to zapisać jako projekt, no ale to nie ma znaczenia. Oczywiście jeszcze wam pokażę, jak zrobić, e, dziękuję za uśmiech, dobra, później odbiorę, jak zrobić e, skina męskiego. Pokazuję damskiego, to pokażę też męskiego. Dobra, bierzemy sobie znowu to samo. Oj, e, już mnie oczy bolą od tego patrzenia, tak. Robimy sobie tutaj oczywiście to samo. Robimy sobie takie coś, mm, takie ciało. Znowu robimy po prostu na cztery. Oczywiście, no, ja polecam wam dodać jeszcze trochę koloru do tych skinów, bo ja po prostu zrobię czarno-białe, ale można też dodać troszeczkę koloru. Ja sama w sumie nie umiem dobierać kolorów tak, żeby pasowały. No, po prostu wolę zrobić, um, że tak powiem, wolę zrobić y, czarne. Dobra. Myślę, że nie wiem, czy już po prostu nie zacznę od ubrania, bo wcześniej zaczęłam od włosów. Włosy też pokażę, ale teraz po prostu już zrobię to ubranie, żeby mieć to z głowy. Zrobimy sobie bardzo, bardzo podobne do tego, które było u dziewczyny, żeby po prostu te skiny były podobne do siebie. Robimy sobie oczywiście ten klocek znowu. Po prostu chcę, żeby to były takie bliźniaki i żeby po prostu były do siebie podobne te skiny. Robimy po prostu to samo, co w tamtym. Farbujemy sobie to wszystko na czarno. Tutaj sobie robimy tym klockiem. O tak, dobra. No i to wygląda całkiem spoko. Bierzemy sobie jeszcze oczywiście ten klocek, o tak, no i bierzemy sobie, robimy. Oczywiście tutaj już um, nie, nie robimy spódniczki, no chyba że ktoś lubi, to rozumiem, to można zrobić spódniczkę, oczywiście nie zabraniam, ale to już nie robimy spódniczki. E, bierzemy sobie oczywiście jeszcze to, co używam, można sobie wziąć ten klocek, o ten. No, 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 nawet spoko. Mm, dobra, no i robimy sobie oczywiście tą głowę. E, od razu twarz, a włosy po prostu zrobię już na końcu, więc jak po prostu nie chcecie znowu patrzeć, jak robię to samo, jak już ogarniacie, to po prostu skipnijcie to. E, no i ogólnie, a jeszcze chciałabym podziękować w międzyczasie, jak buduję tą głowę, to chciałabym podziękować za tak dobry odbiór na moim ostatnim filmie. Ja bardzo się cieszę z tego, że ten film dostał po prostu dużo pozytywnych komentarzy i dużo łapek w górę. W ogóle się nie spodziewałam.
Takiego dobrego odbioru, naprawdę. Myślałam, że ten filmik będzie miał maksymalnie z dwadzieścia lajków, co i tak by było spoko jak na mój kanał, ale naprawdę jestem przeszczęśliwa i bardzo się po prostu cieszę z tego wszystkiego, bo no dla mnie to jest dużo i dla mnie to jest jakieś tam osiągnięcie już, że mam tyle po prostu lajków i bardzo wam wszystkim dziękuję naprawdę i za subskrybowanie mojego kanału też bardzo dziękuję, bardzo się cieszę z każdej pojedynczej subskrypcji, naprawdę bardzo wszystko doceniam i dziękuję wam strasznie. E, no już mało mi brakuje do tysiąca nawet, ja się bardzo cieszę i po prostu ja pod jednym z moich skinów, które i tak już są usunięte, obiecałam, że zrobię, uwaga, uwaga, fer-, w ferie zrobię daily z B S P. I oczywiście powiedziałam, że zrobię to na pięćdziesiąt łapek w górę. Ile jest wbitych? sto. Nawet po więcej niż sto. Jest wbite nawet więcej niż sto. I po prostu ja ogólnie dotrzymuję słowa, więc postaram się wrzucać codziennie odcinki w ferie, ponieważ to nie będzie szkoły, więc po prostu będę mogła sobie wrzucać odcinki, będę mogła nawet trzy odcinki dziennie robić, także będzie po prostu dużo się działo na tym kanale. Przynajmniej mam taką nadzieję, że szkoła nie zepsuje moich planów, no bo niestety no szkoła to niestety potrafi czasem zepsuć marzenia i plany i no cóż, no, ale nie będę się poddawać i będę się starała nagrywać jak najwięcej na tym kanale. Dobra, tutaj sobie już przechodzimy do włosów, ja tak jednak zaczęłam najpierw włosy budować, e, bo się zagadałam i zamiast twarzy zaczęłam budować włosy, więc no. Dobra, to... Nie no dobra, zrobię pierw twarz, bo będzie mi wygodniej tak szczerze, niż żeby później po prostu wracać do tej twarzy. Dobra, robimy takie, takie coś, robimy sobie tu i tu. Tutaj sobie bierzemy ciemniejsze, tak na początek oczywiście użyję znowu tych samych klocków, bo je ma większość graczy. No i też nie chciałam używać jakichś takich mega drogich klocków, bo, bo większość po prostu graczy no nie ma tych klocków i ja to rozumiem. Bo no na przykład nowi gracze to rzadko mają V I P a, dlatego po prostu pokazałam chyba w większości takie klocki, których nie ma za V I P a. Na przykład te oczy, które wcześniej pokazywałam, to one są, z tego co wiem, nie za V I P a, także można je po prostu użyć. I wszystkie te klocki, które tutaj pokazuję, poza diamentowym wzorem, on jest za V I P a, ale można go czymś zastąpić, także na spokojnie. Można sobie kupić cokolwiek innego i dać na tą spódniczkę. Albo można też kupić V I P a. Oj, tutaj nie dam brwi temu koledze, no ale dobra, zaraz tutaj ogarniemy. Zaraz tutaj mu ogarniemy brwi. Taka po prostu basicowa twarz. No dobra, no dobra, dodam mu te brwi, dodam. Niech ma, nie będzie taki łysy, że tak powiem. Dobra, tutaj sobie dodamy te brwi. Oj, dobra. No ogólnie chciałam, mam też plany, żeby po prostu robić live'y z BlockStarPlanet i no po prostu mam nadzieję, że mi się to uda, bo ja bardzo lubię robić live'y i bardzo was wszystkich serdecznie zapraszam na moje live'y. Nie ma konkretnej daty i godziny, bo ja po prostu robię to, jak mi się nudzi zazwyczaj, albo jak po prostu nie mam nic do roboty, to po prostu odpalam sobie live'a i nagrywam. Dobra, okej, mamy takie coś. Jeszcze wiem, co dodam, bo jak dodałam przy tamtym skinie, to przy tym po prostu zrobię najzwyczajniej w świecie to samo. Dodam jeszcze to tutaj pod tym okiem, żeby ten skin był taki fajny. Dobra, proszę, jest, jest, okej, dobra, mamy włosy. Więc teraz po prostu męskie włosy są dużo prostsze moim zdaniem, żeby zbudować. Ja tam mam ogólnie różne na ścianie skiny męskie, mam ich dużo, bo to jest dosyć proste i to nie zajmuje dużo czasu. A z tymi damskimi to bywa różnie, jak się chce <laughs> długie zbudować, to niestety zajmuje to z godzinkę lub więcej.
Dobrze, bierzemy sobie te włosy, robimy sobie, grzywka może być taka sama jak wcześniej. Robimy sobie wszystko mniej więcej prawie tak samo robimy. Można sobie tutaj troszkę inaczej. Na przykład tutaj można tak wygiąć. No i robimy sobie tak. Oczywiście to już nie robimy odstających rzęs, tak jak wcześniej zrobiłam, no bo to jest męski skin. Ale robimy sobie takie coś. Tutaj oczywiście, tu z tyłu też już można zrobić, bo tutaj najważniejsza jest grzywka z przodu, z tyłu to akurat nie ma znaczenia. A no i zachęcam Was jeszcze do używania moich skinów oczywiście, bo ja mam ich całkiem sporo na swojej ścianie i no po prostu bardzo się cieszę, jak ktoś używa mojego skina, bo akurat bardzo się staram nad nimi. Dobra, no mamy coś takiego, no dobra. Okej, dobra. Dodajemy mu oczywiście takie coś z boku, myślę. Myślę, że takie coś dodajemy mu. I tutaj takie o. Robimy takie coś na początek. I robimy o. To jest ogólnie, to nie jest aż takie trudne, jak się wydaje. Tutaj sobie zrobimy takie coś. No takie najprostsze to jest dosyć łatwe. Tutaj sobie zrobimy o tak. I tutaj sobie zrobimy o tak. Robimy sobie z drugiej strony oczywiście to samo. Robimy sobie tu. I robimy sobie o tak. No i tak naprawdę to już wygląda ok. I tak naprawdę tutaj już nie trzeba nic robić. Ale oczywiście z tyłu jeszcze sobie dodam takie coś. Dodam sobie tutaj takie coś. Oj, tutaj jeszcze nie dałam tych trójkątów. Oczywiście robicie sobie to na całej głowie. Tutaj sobie można dodać o tak. I jeszcze tutaj o tak. Tak samo zrobię sobie oczywiście z drugiej strony. To będą takie dosyć proste włosy. Ja wiem, że na przykład na mojej ścianie, na moim profilu na B S P mam po prostu, że tak powiem, bardziej te włosy takie są takie fluffy, ale tutaj chciałam po prostu pokazać taki najprostszy sposób. E, dobra, no i robimy takie coś. E, bierzemy sobie oczywiście ten klocek, czyli robimy to co wcześniej, po prostu, żeby się na tych włosach coś działo, to dajemy sobie taki klocek i dajemy sobie go tu. Ja wiem, że mogłabym się bardziej postarać zrobić po prostu te włosy takie y, większe, że tak powiem, ale właśnie o to mi chodziło y, w tym tutorialu dzisiejszym, że po prostu ten skin będzie prosty do zbudowania i że nikt nie będzie miał problemu z zbudowaniem tego. No i tutaj mamy takie coś, nie? No i dobra, dodamy sobie jeszcze kokardkę. No, a dobra, bo tutaj to może bym zrobiła o, o tak, może to lepiej wygląda. Dobra, nie, zostawię tak w sumie. No to no, ubranie to sobie można wymyślić, także spokojnie, kokardkę można dodać. Wiem, że część nie lubi e, osób na męskich skinach po prostu kokardek, ale to jest tylko cukierkowa gierka, no i po prostu jakoś co zrobić tego skina, nie wiem, co bym mogła tutaj dać, więc po prostu daję kokardkę, tak jak na damskim, no moim zdaniem to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Można jej po prostu nie dodać, jak ktoś nie lubi, tyle, ale ja chcę, żeby coś się działo. O, wiem jeszcze, czego nie dodałam, jeszcze tutaj możecie sobie dodać na górze takie kłaczki latające, o tak. Tutaj i tu można sobie dodać takie kłaczuchy latające. I o, i tutaj robimy jeszcze tak. I mamy takie coś. Dobra, no i ten skin jest... Okej, dobra, krzywo to zrobiłam. No i okej, dobra, i ten skin jest już praktycznie skończony. O, takie coś wyszło mi. Tylko z tyłu jeszcze w sumie dodam, z tyłu jeszcze dodam jakąś jedną, żeby po prostu z tyłu też się coś działo. Już jedną dodam, już nie dodam dwóch, tylko dodam jedną. Dobrze, no i to jest... A, wiem, czego jeszcze zapomniałam. Jeszcze pod tamtym skinem, znaczy na tamtym skinie było takie coś, to tutaj można sobie też zrobić takie coś. Dobra, bo ja cały czas o czymś zapominam, naprawdę nie wierzę w siebie, nie? Dobra, okej.
Dobra, no i to jest skończony męski skin. Yy, dobra, nie dodałam jeszcze migotka, ale to nie ma z-, yy, znaczenia akurat. To jest skończony męski skin. Ja po prostu cały czas o czymś zapominam, ale bardziej mi chodziło o to, żeby po prostu pokazać, jak buduje się sam base, a jak to sobie tego skina udekoruje, no to już jest po prostu czyjaś sprawa. Ja po prostu chciałam pokazać, jak się robi sam base i to jest, uważam, nawet spoko skin. I myślę, że jak dla początkujących graczy byłoby spoko. Pokazałam też zamienniki bloków, których nie da się już zdobyć, jak ten na przykład, albo po prostu jakieś bloki za V I P a. Także ja myślę, że całkiem spoko mi wyszło. Oczywiście zapiszę sobie to yy, z odcinka Kamilanfy, oczywiście. No i mamy takie coś. No i dobra, no i wychodzimy. No i to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i że zrozumieliście coś z tego, co ja mówię, ponieważ no trochę nie umiem tłumaczyć, ale chcę pomóc nowym graczom, którzy dopiero zaczynają grę i nie umieją zbudować skina. No i ogólnie dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, no i pa pa!